Dzień dobry, witamy w Mazowieckim Instytucie Kultury. Dziś spotykamy się w ramach cyklu Portrety choreograficzne, który realizowany jest w ramach projektu Centralna Scena Tańca w Warszawie, edycja trzecia. Cykl Portrety choreograficzne kuratorowany jest przez Magdalenę Chabros, a cały projekt Centralnej Sceny Tańca realizowany jest przez Fundację Artystyczną Perform oraz Mazowiecki Instytut Kultury, a współfinansowanie zapewnia Miasto Stołeczne Warszawa. Dziś w ramach tego cyklu moim gościem jest Michał Adam Góral. Cześć Michale.
Witam serdecznie, witam.
Tak sobie pomyślałam, że jak będziemy rozmawiać o tobie jako choreografie, to jednak musimy zacząć od początku. Bo zanim zacząłeś tworzyć własne choreografie, to zacząłeś po prostu od bycia tancerzem. Więc stąd moje pierwsze pytanie, jak to się w ogóle wydarzyło, że taniec pojawił się w twoim życiu? I kiedy to się wydarzyło?
To był trochę przypadek i ciekawość. Zdarzyło się to, kiedy miałem piętnaście lat. Ja zaczynałem swoją przygodę ze sztuką już jako mały dzieciak i chciałem być aktorem dramatycznym. Już w przedszkolu brałem udział w przedstawieniach Bal u Lal, główna postać, miś. I tak to za mną szło. W, podstawow- w klasie podstawowej też byłem w grupie teatralnej. W końcu w mieście, w którym się urodziłem, w Kutnie, dostałem się do takiej grupy teatralnej Od Jutra, która ma ponad trzydzieści lat swojego życia. Sporo też aktorów zawodowych z tej grupy się wywodzi, którzy teraz mają świetne kariery komercyjne i nie tylko. I na takich warsztatach podczas którychś wakacji, takie warsztaty wakacyjne, które są L S A, spotkania artystyczne prowadzone co roku, pomyślałem sobie, że okej, teatr fajnie, jakby spoko, jeszcze będę to robił w następnym sezonie, a chciałbym czegoś nowego spróbować i okazało się, że są warsztaty też taneczne. Jest taki blok taneczny, no i mogłem wybrać iść blokiem teatralnym. Stwierdziłem, że a dla z ciekawości pójdę blokiem tanecznym. I co się okazało? Otóż yy, tam przyjechały osoby na ten blok taneczny, gdzie, gdzie te osoby tańczyły już rok, dwa lata. Yy, a ja wchodząc w ten blok, okazało się, że lepiej się ruszam i czuję muzę yy, niż te osoby, które już mają doświadczenie. Więc wtedy yy, ówczesna choreografka yy, prowadząca warsztatów, warsztaty Izabela Borkowska, która jest też moją mamą taneczną, Tak ją nazywam. No to ona mnie tam wychwyciła i powiedziała: hej Michał, ale co ty byś chciał robić w życiu? Ja mówię, no wiesz, Iza, no chciałbym być aktorem. A tak sobie pomyślałem, hmm, taka żarówka, a może tancerzem? A ona wtedy, no słuchaj, no jak tancerzem, to w Warszawie jest, jakby ja jestem, prowadzę teatr tańca, gdybyś miał ochotę i możliwości, drzwi otworem i w ogóle. A tak się stało, że po prostu rzeczywiście mm, z rodziną przeprowadziłem się do Warszawy, więc liceum też już kończyłem tutaj i miałem możliwość od razu zaczęcia jakby pracy, pracy, współpracy i kształcenia się tutaj u Izy i w innych miejscach też, bo, bo to nie, jakby nie, ja nie zaprzestałem jakby swojej edukacji tanecznej <clears throat> na, na Teatrze Tańca Test, ale też um, wychodziłem poza i, i brałem warsztaty um, u Jacka Tyskiego, u Karola Urbańskiego, u y, Pauliny Święcańskiej, u, um, na tamten czas osoby, które po prostu prowadziły i coś oferowały, to ja chłonąłem i, i byłem wszędzie, żeby po prostu wiedzieć więcej, żeby być lepszym i żeby robić sztukę. O.
Faktycznie było tak, że jak kończyłeś liceum, to już wiedziałeś, że chcesz być tancerzem?
Tak. Już wiedziałem, ja już zacząłem pracować zawodowo w liceum. Ja już w liceum dostałem propozycję występowania w spektaklu w Teatrze Polonia u Krystyny Jandy. Ale na tamten czas ja byłem w klasie maturalnej i moja mama powiedziała mi, że okej, proszę bardzo, tańcz u Jandy, ale wyprowadzasz się z domu i sam się utrzymujesz. Dla mnie masz zdać maturę. No więc nie pozwoliła mi moja mama występować u Jandy, a zdałem maturę, świetnie zdałem maturę.
Maturę zdałeś i jednak poszedłeś dalej ścieżką taneczną.
Tak, tak, dlatego że jako licealista ja też zacząłem robić jakieś komercyjne joby, jakieś seriale taneczne, jakieś takie gale w Teatrze Narodowym, dla Polsa, jakieś takie no, duże przedsięwzięcia. Dla licealisty to było super, bo ja nie dość, że zdobywałem, zdobywałem doświadczenie, to jeszcze się rozwijałem, to jeszcze miałem swoje własne pieniądze. A w liceum byłem też o profilu tanecznym przez półtora roku i to liceum mi umożliwiało to, że mogłem dużo opuszczać lekcji, <laughs> a tam też robiliśmy spektakl i tam też występowałem. Także generalnie jakby, kiedy się idzie do batalionu Zośka, to ja tam wiszę na jakiejś ponoć ścianie moje zdjęcie i moje bio jako, jako absolwent, który tam działa w sztuce.
A potem pojawia się w twoim życiu Codarts w Rotterdamie. Jak to było? Jaka historia się z tym wiąże? I czy ty też zdawałeś do innych szkół? Czy wiedziałeś, że chcesz konkretnie tam? Jak to było?
To było tak, że ktoś mi powiedział, że jest taka super szkoła w Holandii. Już nie pamiętam, kto to był. Chyba jeden z moich nauczycieli, nauczycieli, tak? Bartosz Figurski. I Iza też powiedziała, Borkowska, że jest taka super szkoła, no i że jest audycja na Śląsku, w Bytomiu. Ja nawet nie wiedziałem, jak ta szkoła się nazywa. Ja po prostu wiedziałem, okej, no to idę. Jak jest super i jest najlepsza w Europie, no to tam idę. Dlaczego? Jakby jeżeli chodzi o edukację, to brać ją od najlepszych źródeł. E, kompletnie nie wiedziałem, na co się pisze. I y, pojechałem do Bytomia na, na audycję do Codarts. W końcu dowiedziałem się w ogóle nazwę tej szkoły. W międzyczasie już zapisałem się na y, egzaminy do, y, na Wydział Teatru Tańca Krakowskiej P W S T.
Bo już wtedy działał.
Tak, już wtedy, już wtedy działał, tak. I z moim przyjacielem, zresztą też z Teatru Tańca Test, który jest absolwentem P W S T właśnie na, na tym wydziale. Oboje, um, oboje pojechaliśmy tam, żeby po prostu zrobić badania wstępne i papiery złożyć. Um, I case był taki, że um, ja przyjechałem potem na audycję do Codarts. Yy, wiedziałem, że będzie etap klasyki, tańca klasycznego, yy, improwizacji, jakby solo i współczesnego tańca. No i wiedziałem, myślałem, że coś wiem z tej klasyki. Niestety okazało się, że, że, to, że to był koszmar. Ja byłem bardzo nieskoordynowany i klasycznie niewyedukowany, więc na, na egzamin z klasyki przyszedłem bez skarpet, w getrach na zimę z taką dziurką, takim tanktopie jakimś wymiętym. Wyglądałem, wyglądałem naprawdę źle. <laughs> Naprawdę źle wyglądałem. I, i pamiętam, że naprzeciwko mnie sta-, stała taka dziewczyna, oczywiście po szkole baletowej, taka szczupła, piękna, wysokie nogi, robiła wszystko jak robot. I ja starałem się bardzo ją kopiować nieudolnie. Potem po, jakim, za jakimś, po jakimś czasie mm, ta dziewczyna się też nie dostała do Codarts, ale przyjechała na Erasmusa i stała się moją przyjaciółką. Jest to Sara i um, i tak, i po prostu miałem dużo szczęścia, bo, bo rzeczywiście y, odpaliłem swoje taneczne wrotki na lekcji tańca współczesnego i solo. Y, no i to y, ich w jakiś sposób urzekło. Co prawda ym, nie dostałem się od razu do tej szkoły. Wzięli mnie na wstrzymanie, bo jeszcze mieli ym, kilka państw do objeżdżenia, więc zostałem waitlisted, czyli jakby jestem, byłem na poczekalni, bo musieli sprawdzić inne kraje. Więc ja, przystępując do matury, mm, Ach, już, już dostałem odpowiedź. Nie, już dostałem odpowiedź, że, że dostałem się. Także tak naprawdę u mnie to była kwestia po prostu zdania tego egzaminu, bo ja już wiedziałem, że jestem na studiach, gdzie moi rówieśnicy jakby myśleli, że no jeszcze nie wiedzieli, co robią w życiu, a ja już wiedziałem.
I wiedziałeś, że wyjeżdżasz.
I wiedziałem, że wyjeżdżam, wiedziałem, że nie jadę do Bytomia, tylko jadę do Rotterdamu.
No dobra, no to ten etap Rotterdamu, jak go wspominasz i jaki background taki ruchowy też tam dostałeś? Na ile to też jest dzisiaj w twojej głowie?
To jest ciekawe pytanie. Codarts ma konkretny profil, jeżeli chodzi o taniec i konkret, konkretny um, curriculum, czyli jakby taki program, który oferuje studentom. I jakości ruchowe, które gdzieś są nam wpajane, um, po części każdy z nas ma swoje jakości ruchowe, ale też tak się śmiejemy w, na świecie, że też jakby można poznać tancerzy po Codarts, bo mamy bardzo podobne jakości. Tak samo można poznać tancerzy po Parts, można poznać ym, tancerzy po S N D O albo po, po S E E D, ym, po Labanie, można też poznać po Northern Contemporary Dance School, y, można. Y, I rzeczywiście Codarts y, dał mi naprawdę solidne, techniczne przede wszystkim takie wzmocnienie. Ich program polega na tym, że przez pierwsze dwa lata wpajają w, w tancerza jak najwięcej techniki, jak najwięcej wiedzy takiej fizycznej i rzemieślniczej, żeby potem na trzecim, czwartym roku móc odpalić się artystycznie i jeszcze dalej szukać siebie. Ja niestety, przez to, że miałem duże braki jakby w tańcu klasycznym, w balecie, no to musiałem nadrabiać i kiedy wszyscy mogli sobie odpoczywać, to ja wieczorami jeszcze musiałem dodatkowo albo w przerwach w ciągu dnia brać lekcje z licealistkami i z tamtejszymi gimnazjalistkami, czy tam szkołę podstawową, więc ja chodziłem na dodatkowy balet z dziewczynkami, które sięgały mi do pasa. I jak się pomyliłem, to po prostu odwracały się i patrzyły gniewnie na mnie. I tak, tak wyglądał mój pierwszy rok. I, i tak nie zdałem baletu na pierwszym roku. Ale mi przepuścili na, na drugi rok, no bo wiedzieli, widzieli, że, że się bardzo się staram. Natomiast pierwszy raz zdałem balet na egzaminie dopiero na drugim roku. Um, bo tak, ale to tak też um, wiadomo, jakby ta edukacja jest taka, że my mieliśmy klasykę codziennie. E, przez pierwsze dwa lata z tymi samymi nauczycielami, a trzeci i czwarty rok to już byli guest teacherzy, nauczyciele z, z opery paryskiej, z Chin, z, z Francji, z Paryża, z National Head Ballet. Jakby mieliśmy bardzo dużo, co dwa tygodnie zmian, zmienianych nauczycieli od klasyki i od tańca współczesnego. Forsyth, więc jakby spory wachlarz i, i po prostu Codarts um, dało naprawdę fajne narzędzia mi i myślę, że moim kolegom do tego, żeby się realizować jako, jako tancerz, ale też jako choreograf, ale jako też po prostu osoba, która performuje, bo um, czasami jest tak, że osoby, które są świetne performatywnie, nie do końca potrafią robić rzecz technicznie. Znowu też tancerze, którzy są bardzo techniczni, czasami kuleją i nie potrafią performować um, albo choreografować. E, więc mamy na przykład świetnych moverów, ale jeżeli coś trzeba zrobić technicznie, to odpadają. I na odwrót. Ktoś, kto jest techniczny, czasami nie jest dobrym moverem i po prostu gdzieś tam się gubi. Um, a wydaje mi się, że ta szkoła dała mi na tyle, tak mnie fajnie objęła. Ja też tam um, świadomie zostałem, bo był taki eksodus w pewnym momencie e, z tej szkoły i dużo osób uciekło właśnie do Parts, um, też do, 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 do Anglii też trochę osób wyjechało. Był taki mały eksodus, natomiast ja świadomie zostałem, nie poszedłem za tymi ludźmi, bo stwierdziłem, że ja więcej skorzystam z tej szkoły i wyciągnę z niej dla siebie, niżeli bym teraz, załóżmy, dostał się do Parts, no i przez godzinę leżał na podłodze i szukał energii w palcu na przykład, czy tam przepływu. To też jest potrzebne i są różne techniki absolutnie, ale jakby wiedziałem na tamten czas, czego ja potrzebuję, czego potrzebuje moje ciało. Um, I o, i wykorzystałem tę szkołę. Chociaż czasami mam niedosyt. I ja byłem takim buntownikiem w szkole um, i na przykład nie chciałem codziennie robić baletu. Albo nie chciałem, nie chciałem zawsze baletek nosić na ten balet. Przecież dlaczego? No, ale to są różne historie inne.
W którym momencie pojawiła się taka potrzeba, żeby realizować już swoje projekty, żeby realizować swoje choreografie? Czy to jeszcze jest ten etap Rotterdamu, czy może później?
Etap Rotterdamu to jest etap, gdzie my byliśmy zachęcani do tworzenia. Wręcz to było też wpisane w program szkoły. My na zaliczenie w pierwszym, drugim i trzecim roku mieliśmy tak zwane own worki, czyli musieliśmy przygotować spektakle. I na pierwszym roku był to mini solo prezentacja, którą dzisiaj też um, będzie można zobaczyć um, przez sekundę um, na scenie podczas wieczoru. E, na drugim roku i też um, pracowaliśmy z choreografami, bo Codarts przez jakiś czas miało też wydział choreograficzny i to był bardzo taki ekskluzywny wydział, gdzie przyjmowano tylko trzy osoby na dwa lata i te trzy osoby pracowały przez dwa lata. I to zawsze była może jedna osoba z, z dancing department i dwie z zewnątrz. Tam no, do, do, do czterech może tych osób. Potem ten, zamknęli ten wydział. Wiem, że on chyba wrócił jakiś czas temu z powrotem znowu. Już nie jestem up to date. Natomiast ym, pracowaliśmy z choreografami też właśnie z, z Choreography Department i Na trzecim roku tworzyliśmy no, swoje prezentacje też takie grupowe i, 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 i oczywiście egzamin na samym końcu to też jest own work, gdzie już wszystko musieliśmy rozpisać, koncept, ustalać wszystko, wszystko od podszewki, to już po prostu jak tworzysz spektakl, tak? Także mm, nas po prostu stawiano jakby w takiej roli, że hej, mamy tworzyć. A po...
Uczono was być twórcami po prostu.
Tak, tak, a, a taka potrzeba wewnętrzna, ona się pojawiła dopiero za jakiś czas. Tak naprawdę czuję, że y, ja dopiero na tym etapie, bo w sumie mija niedługo dziesięć lat od mojego, um, od zakończenia studiów, więc um, dopiero po dziesięciu latach ja czuję, że nabrałem takiego doświadczenia i takiej ciekawości świata i życia i takiej też um, chęci i swobody wyrażania siebie, żeby, żeby to rzeczywiście pokazywać i coś dawać. Wcześniej miałem potrzebę bycia zaopiekowanym i, od, i trochę odtwórczym. Dobrze się bezpiecznie czułem w towarzystwie, bo zawsze tę odpowiedzialność mogłem zgonić na kogoś innego, jeżeli coś nie wyszło. A rzeczywiście od, od czasu, kiedy, kiedy jestem w Polsce, czyli od dwa tysiące dziewiętnastego roku, zacząłem bardziej dojrzewać, a już ostatnie dwa lata, rok to, to nawet bardzo, także że, że ta potrzeba jest i, i, i już będzie realizowana chyba do końca.
Ja mam takie wrażenie też, że spektakl Blasz, który powstał w zeszłym roku, że to był pewnego rodzaju taki przełom. On też został bardzo dobrze przyjęty jako taka całość choreograficzna stworzona przez ciebie bardzo dojrzale. Na ile ty masz też tak, takie, taką myśl, takie przekonanie, że to faktycznie jest jakiś kolejny etap?
To był na pewno przełom w kontekście takim, że ja dostałem dużego wiatru w skrzydła i wolność tworzenia. I mm, pamiętam jeden projekt, który jak teraz przeglądałem swoje materiały na dysku twardym, spektakl nazywał się Quotendis i mm, to był mały projekt z, z grupą osób, z taką grupą, gdzie mm, oni nie byli zawodowcami. To było jedenaście osób, ale y, jak teraz patrzę na, ten, na to show, które stworzyłem, to tam naprawdę, to był bardzo movement based. Miałem jakiś koncept z tyłu głowy, ale bardzo był um, taki estetyczny. I myślę sobie, że wydobyłem z tej grupy świetnej jakości ruchowe. Oni no po prostu y, cudownie wyglądali na, na, na tej scenie jako grupa, razem, między sobą, pojedynczo. I wtedy poczułem pierwszy raz, to było w dwa tysiące czternastym, piętnastym roku, pierwszy raz poczułem, wow, jestem dumny z tych, z tych osób, z tych ludzi.
ale też z siebie, bo zrobiliśmy niesamowitą rzecz. Niestety zagraliśmy ten spektakl dwa razy, bo ja na tamten czas nie miałem jakoś takiej też wewnętrznej, takiego drive'u, potrzeby, żeby to dalej sprzedawać i jakoś też wiedziałem, że ja wyjadę, że będę robił różne rzeczy, więc to tak zostało. Teraz trochę żałuję, bo, bo to był naprawdę dobry projekt i wiem też, że nawet jedna osoba z tego projektu gdzieś tańczy zawodowo. Teraz już Mateusz skończył szkołę za granicą też, a, i dzisiaj miałby z nami też tańczyć tu na wieczorze, ale zaczyna um, swój angaż w Teatrze Polskim Tańca w Poznaniu. Także pozdrawiam um, Mateusza. I co? Także to był jeden spektakl, a Blasz rzeczywiście tutaj też bardzo dojrzale wszedłem w proces kreatywny i w proces tworzenia i, i czuję, że, że nawet dłużej spędziłem czasu, więcej czasu spędziłem na tym, żeby, żeby wejść głęboko i w, z aktorami w proces um, tworzenia i też jakby rozmyślania, bo pracowaliśmy ze wstydem i z, z N V C, czyli z takim porozumieniem bez przemocy i dużo rozmawialiśmy, rozmawialiśmy o potrzebach, o, o emocjach, o uczuciach. No, przeszliśmy taki swoisty, trochę terapeutyczny proces. I to było bardzo intensywne. I gdzieś tam warstwa ruchowa, ona się na samym końcu tworzyła. Ja też gdzieś przeczytałem w jakiejś recenzji, że trochę zostało mi zarzucone to, że, że mój spektakl jest trochę bardziej teatralno-dramatyczny niż taneczny. Gdzieś to przeczytałem. Ja to raczej myślę, że to jest nawet komplement.
Ja bym tego nie traktowała jak zarzut, absolutnie, bo to też pokazuje, że myślisz bardzo całościowo.
Tak, mnie interesuje w sztuce, yy, znaczy ja już wyrosłem z, z, z samej formy. Mnie nie interesuje sama estetyka, yy, ładny ruch, ja potrzebuję czegoś więcej, więcej bodźców i, yy, i kiedy tworzę i będę tworzył, to na pewno, na pewno jakby i, i, i teatr, i słowo, i śpiew, i ruch, i um, różne formy będą się um, tutaj po prostu krosowały, będą się zlepiały i, i wzbogacały przedstawienie tak, żeby po prostu widz miał um, dużo bodźców i dużo odczuć.
To ja jeszcze na koniec zboczę trochę z tej drogi scenicznej, bo realizujesz się oczywiście na scenie, ale pojawiało, pojawiały się i pojawiają się też projekty komercyjne, teledyski, reklamy. Jak to wygląda i jak dużo ciebie jest, w, jak, jak wiele tego jest, jeśli chodzi o twoją pracę?
To zależy od projektu. Dzisiaj też będę wspominał podczas wieczoru o projekcie gry na PlayStation cztery Bound, w której jestem autorem, do której jestem autorem ruchu całej głównej postaci. To była bardzo przyjemna i mądra przygoda. Dużo się nauczyłem też o sobie podczas tego procesu tworzenia tam i współpracy z, ze studiem Plastic w Łodzi i Santa Monica Studios w Los Angeles. Um, I to był jeden taki bardzo duży komercyjny projekt i pierwszy raz w życiu robiłem przetarg na swoją pracę. Więc jakby to, że dostałem ten projekt, to był bardzo ciekawy proces, bo rzeczywiście ja musiałem w P D F-ie rozpisać rzeczy, zrobić prezentację, prezentację swojej też jakby osoby tancerki, którą chciałem użyć jako modelki do, do tego projektu i wycenić wszystko. To było bardzo nowe na tamten czas dla mnie, jako młodego twórcy, dosyć niespotykane, ale jak widać pokonałem bardzo duże nazwiska komercyjne tutaj w Polsce. Um, więc na tamten czas miałem takie yes, okej. Okay. A oprócz tego rzeczywiście realizuję choreografię i, i też um, trochę reżysersko też, i, i, ale głównie choreograficznie um, teledyski, um, reklamy, McDonald's ruchowo jako movement director. Um, I to, cóż, no korzystam z, z to, co już powiedziałem wcześniej, ja korzystam po prostu z narzędzi, które mam, które dostałem y, poprzez swoją edukację i doświadczenie, które zyskałem przez te lata. I po prostu mam taką fajną torbę, swój bagaż doświadczeń i czy na planie y, reklamy, czy teledysku, czy filmu, y, czy serialu, czy, y, czy w teatrze, czy w innych mniej lub bardziej komercyjnych sytuacjach, ja po prostu y, wyciągam te rzeczy i, i, i przekładam je i, i używam, mm, ale bardzo dbam o to, żeby to wszystko było zgodne z, z moją wizją twórczą i artystyczną, żeby to nie odbiegało za bardzo i nie odklejało się. Jakby to nadal ma być Michał i to ma być nadal spójne. Spójne z tym, co ja lubię, jakie ja mam, no po prostu co lubię i, i co widzę i co uważam, że rajcuje mnie estetycznie. Może tak.
I tego ci oczywiście życzymy i będziemy się w kolejnych miesiącach i latach przyglądać, jak Michał Adam Góral rozwija się choreograficznie. Bardzo ci dziękuję za tę rozmowę.
Dzięki wielkie.